Dobra, cześć, witajcie w nowym Zagrajmy, mianowicie Hitman Blood Money. Yy, ponieważ coraz większymi krokami nadciąga Hitman Absolution, yy, postanowiłem sobie przypomnieć część, która najbardziej mi przypada do gustu, to jest właśnie ona. Te Zagrajmy będzie troszkę inne, gdyż ja praktycznie nie pamiętam w ogóle yy, misji w tej grze. Chyba z, to ja, że z trzy jak przejść na cichego zabójcę. Cała reszta to będzie hardcore, szczególnie że w życiu nie grałem jeszcze na normalnym. Znaczy się grałem, ale, ale nie przechodziłem całej gry, tylko na żółtodziobie przyszedłem całą, więc... No więc co? Zaczynajmy. Będą pewnie zgony, będą powtórzenia, ale trudno. Jedziemy.
This just in. Unconfirmed reports of an accident at Southland Park.
Taka moja mała notka, przepraszam was, nie włączyłem napisów.
Of family members gathered outside the deserted park today to commemorate the second
Rising death toll of yesterday's amusement park disaster is
According to county
anniversary
now up to forty
officials
of the
people, at
who've ordered the park
Southland Park tragedy.
least two-thirds of them children.
closed pending a full investigation of the park's safety procedures.
Authorities report at least thirty deaths and close to a hundred injuries.
Five years since the tragedy closed the gates of Southland Park, but new evidence in the form
Is claiming malicious prosecution and believes he'll be vindicated at last.
Says he spent every penny of The so-called Legal Eagles Dream Team defending Southland Park owner Joe
His fortune defending himself from these lawsuits. Oh my God, there were people flying everywhere.
Was.
Body parts, blood.
And the victims' families have vowed to appeal the decision.
Oh my God. It was... Verdict of not guilty.
Cleared of all charges.
Come, have a cup of tea, hon. Sitting in the dark won't hurt you. Sweetheart.
I would uh, like to place an order.
Tak, a więc naszym pierwszym celem, a zarazem misją treningową, chociaż nie wiem, czy mam tu jeszcze wam co tłumaczyć. Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek nie znał tej gry. A jeżeli tak jest, no to, no to może przynajmniej będzie coś miał oglądać. Naszym pierwszym celem będzie Joseph Clarence, właściciel miasteczka wesołego, który w tym momencie jest już zamknięty z powodu właśnie wypadku, który widzieliśmy. E, e, rodziny go oskarżały o to, że to on jest winny temu wypadkowi.
On nas, on tam, tego pana pożegnamy.
This training level will introduce to you.
Te, on natomiast przyrzekał, że wyda wszystkie swoje pieniądze na najdroższych adwokatów, tam jakiś zespół adwokatów był najlepszy nawet wypisany. I on na ten zespół adwokatów wyda wszys-, całą swoją forsę tylko po to, żeby się obronić przed tymi potworami i tak dalej. No i tatuś jednego z, z, z ludzi, którzy ten wypadek, którzy wzięli udział w tym wypadku i zginęli. Yy, Widzieliśmy jakiś base, baseballista, tutaj mam jego zdjęcie. Nie, nie, fu-, futbolista amerykański. Tak. Ym, klient sobie życzy, żeby to była ostatnia rzecz, jaką on w życiu zobaczy. No i ten tatuś nas właśnie wynajął po zemstę, gdyż skoro nie da im się osiągnąć sprawiedliwości takim sposobem, to osiągną ją innym sposobem. Yy, dobra, wiecie co? Podejdziemy tam i zrobimy malutkie cięcie, bo muszę sprawdzić, czy dźwięk będzie.
Welcome to the States, forty-seven.
W tym momencie głos Diany.
This should be a straightforward operation. We need you to penetrate an abandoned amusement park, locate the owner, and take him out. The target is a Joseph Clarence, also known as Swing King. An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down. Our client has made a special request
No przepraszam, że mam przerwę, ale... Ale właśnie, bo się zapomniałem, to już to poprawiam.
that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees. Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements. Enjoy the ride, forty-seven.
No, szkoda, że do nie świata ludzi. Ach, no trudno.
What the fuck you looking at, cracker?
I'm here to see Joseph Clarence.
Never heard of
Mister Swing King?
Oh, that sorry ass dickhead. What the fuck they call you?
Bardzo brzydko do nas się odzywasz.
Names are for friends, so I don't need one.
No i to jest taka sporna sytuacja. Nie wyglądało ta, to na taką siłę i nie wiem, dlaczego tego niby ogłuszyło, no ale... Ale może po prostu mocno przywalił i... Dobra, to zrobię teraz tego malutkiego tata. O, no wreszcie gra, w której mam trzydzieści klatek. Mam nadzieję, że nie będzie spadać. Yy, na czterdzieści. Yy, sprawdzę mały kat i sprawdzę ten dźwięk. Dobra, mamy po prostu, póki co jest przepięknie, mam nadzieję, że nic się nie popsuje, ale już nie powinno być nic źle. Yy, to jest czysty samouczek, mamy u góry informację, co mamy zrobić. O i, i pewnie w to nie uwierzycie, ale już tutaj umiem zwalić tą grę, bo jakoś tak rzucałem, że oni mnie potem widzieli. Dobra.
Dobra, co to było?
Let's check it out.
Musimy chwilę poczekać, aż oni zaczną iść. Iść, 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 iść. Szybko, szybko, żeby nas nie widzieli. Dobra. E, szczerze, to tą monety ja osobiście zbyt często nie używam. Może to jest ten mój problem.
I don't know.
Tutaj widzimy pana, który się znęca nad jakimś innym.
What? That's good. It doesn't sound sincere, but it's good. 'Cause you're about to be purified, motherfucker. Beautiful fire gonna burn the grime.
No nie wyda mi się. Żadnego Beautiful Fire nie będzie. No i to już nie będzie Silent Assassin w takim wypadku. Nawet to, że tego zabiliśmy, ale... Chociaż kurczę, to bym go mogło powiadomić, nie, bo... Bo będę taki brutalny, nie chcę żadnych świadków. Chociaż niby nic by nie widział, ale mógłby usłyszeć. Oj, oj, a nie da się go tak? Nie, to jeżeli tak się go nie da, to sobie darujemy. Z jednego powodu, bo gdybym strzelił, to nie wiem, czy tam u góry by mnie nie usłyszeli. Och, ten znak możecie sobie zapamiętać. Ogólnie dla tych, co nie znają historii czterdzieści siedem. Yy, czterdzieści siedem to teoretycznie jest klon zabójcy, ale nigdy to nie zostało stuprocentowo potwierdzone, niby w tej części, ale też nie ma sto procent. Bardzo możliwe, że po prostu yy, wmawiają mu, że on jest klonem, a tak naprawdę jest prawdziwym człowiekiem, ale pra-, no, ale według tej historii czterdzieści siedem to klon yy, stworzony przez doktora Ortmeiera. Yy, w pierwszej części go zabiliśmy. Yy, wynajęła nas agencja, któ-, której właśnie do teraz jeszcze służymy. Yy, agencja zleceń zabójstw, dokładnie.
Jump from one balcony or platform.
Oj, nie, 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 nie. Tego pana nie chcemy. Yy, myślałem, że będzie briefing, no ale jeszcze w tej misji nie ma. No więc dobra, wynajęła nas taka agencja. Mm, oni nam za to płacą, no jesteśmy płatnym seryjnym zabójcą. Dobra, oczyścić następne pomieszczenie. Zrobimy wejście sukiem.
That's
No ale Silent Assassin by w życiu nie było na czymś takim. Dobra. Y... A co te radio zawsze było? Dobra. Ym... Schowamy ciała. To jest właśnie pierwsza różnica, można używać mm, z poprzednimi częściami, można używać takich różnych podkryw i tak dalej. W Absolution... To ja już pils... Aha, bo on ma pistolet. W Absolution dojdzie mm, na przykład chowanie do szaf. W tej części niestety jeszcze nie można. Bum. E... On już... O kurde! Jezus!
Fuck happened here?
Fuck!
Oj, no, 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 no. No i to jest właśnie to moje szczęście, nie wyszła taka piękna akcja. W przypadku, wydaje mi się, że w przypadku innej misji on by dalej żył i już bym miał zwalone. No niestety. Dobra. Nawet nie wiedziałem, ja myślałem, że tu tak długo aż się nie schowasz w szafie, to on nie wyjdzie, ale już tu stał, więc wolałem szybko wejść. Mógłby być fail w samouczku, tu mam nadzieję, że już nic nie zwalę. Ja pierniczę! Ale o co biega? No trudno, załatwimy to troszkę inaczej. Chyba że ten inny tej karty kodowej nie ma. O kurde, mają. No ups. No nie wiem, o co biega. Kartę mamy. A może nożu nie schowałem. Fuck. No dobra, no to jednak. Za nich się nie mogę przebrać. Fuck. Dobra, czyli jednak będą. A wiem, bo tego noża chyba miałem nie mieć przy sobie. Kurde, no, to już mam po misji. <laughs> No dlatego. O, dobra, ale tamta reszta. O shit! Dobra, jak najszybciej po prostu przelecieć. O Jezu, nie, no trochę. Dobra, lecimy. Nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy, nie patrzymy, nie, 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 nie. Pistolet sobie weźmiemy. Dobra, wejść do sterowni, wejść. Aha, sterownia chyba wcześniej było. Nie, sterownia jest dalej. Fuck you. O Jezusie. Dobra. Oni tu chyba wejść nie mogą. Dobra, zestocz na
I can get the money, sweetie. It's as good as mine already. Mister Spook's got it. We'll open the park. It'll be like old times. No, no, just a few more days. You gotta believe me. Don't say that, sunshine. Mister Spook's gonna come through, baby. He's good for the money. I won't sign the papers. I won't. You gotta give me one more chance. You gotta. Baby cakes? Sunshine? Hello?
No jak widać, żona chyba niezbyt chce dalej. O! What? <laughs> Nawet nie wiedziałem, że jest. Jeszcze może coś ciekawego znajdziemy, ja się tu nigdy nie rozglądałem. Ale widzę, że porażka zaraz na starcie, to dobrze. Jezus Maria, ten już się. Nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś.
Nie no. Czasami mam takie problemy, że mnie wykrywają, chociaż nie powinni. Ale no nie wydaje mi się, żeby teraz też tak powinno być. Dobra. Kurde, to może być ciężko. Mogą przyjść sprawdzić, co się stało. Czemu mam dalej jeszcze pasek poszukiwania? Dobra, jest zielona. Tak, tutaj mamy fabrykę narkotyków. Nie, to nie było lights. <laughs> Dobra, do toalety. I tu jest spalony moment. Nie chcę zapisywać samouczka, nawet nie wiem, czy idzie, idzie, ale... Trudno, najwyżej <laughs> powtórzymy samouczek. Bo ja już tu... Dobra, jest, wyszło. Bo czasami... Dobra, jest. Nie chcę żadnych świadków. Szczególnie takich niedobrych. Mm, dobra. Pistolet. Po drabinie. Sobie zbieram trochę amunicji. Każdy sprzęt, który nie, nie mamy domyślnie w, na wyposażeniu, a który zdobędziemy przez misję.
It's, uh, it's been a while now, uh, Scoop, and I was just wondering uh, where we were on the whole money thing.
Were you?
Yeah, see, the thing is, if you <laughs> remember, you know, what we agreed to was it'd just be a short while and you'd pay in cash, and... And uh, I know the what the pressure was you were under must be, but the deal is a deal, and I was hoping, you know, maybe you could just pay what we agreed on, even though you've been here for, heck, more than twice as long as we agreed to. But, but just pay the original amount and move on. Not right away necessarily, but, you know, I'd appreciate it.
No.
Stare głupi. No i, i dodatkowe wyposażenie, którego nie mam normalnie, a, a na końcu misji przy ucieczce będziemy go zachowywali, to wchodzi nam do wyposażenia i możemy go później używać, więc... Dobra, teraz Snipe Mission. Trzech.
Bum, jeden. Yy, drugi przy biurze. Bum, drugi. Trzeci tam. O. Dobra jest. Spakujemy ładnie karabin. Chociaż to nam akurat niepotrzebne, gdyż snajperka jest na podstawowym wyposażeniu. Aha, to mi się klawiatura, dobra. Kurde, długo idzie ten samouczek. No ale nie myślałem, że nawalę, no w samouczku. Jeszcze w życiu nie miałem takiej sytuacji. Dobrze, że tu nie ma jeszcze właśnie rangi ani żadnej oceny. Drzwi do biura. E, to było tam. Ale to już jest taka bliżej końca niż początku, więc to jest dość szybka misja. Tylko się boję, bo skoro już były problemy z tym, kurczę, to co będzie dalej.
Fine, bitch. What you got on underneath all that?
Dobra. Yy, wchodzimy na górę. Plus jest taki, że naprawdę dwa tysiące szóstego roku gra.
Fine looking bitch like you don't need no fancy wrappers.
Ładnie, super się nagrywa. Nie wiem, po co nam ta amunicja, ale
Depends who is unwrapping me.
weźmiemy.
God damn, girl.
Aha, bo może mogliśmy tu z patronem.
I'd have your fine ass unwrapped before you could say, who's that handsome stud untying my ribbon?
I bet you could. Oops. That's Uncle Joe. Better get back to your post.
No, czyli wiemy, że to jest siostrzenica tego pana, którego mamy zabić. Chociaż nie wiem, czy trochę nie za szybko to zrobiłem, okej.
Anybody bring any papers today, Carol Ann?
Tamten mnie nie widział. Było coś kiedyś takiego, że, że mnie
No, Uncle Joe.
You sure?
zauważył.
You haven't been flirting with that bum out there all day, have you?
I swear to God, Uncle Joe, no one's come by at all. Except Del, and he's not a bum.
Sure he's not. Thanks, Carol. That's all.
Are you all right?
Yeah, fine. Go on.
No i niestety rodzinka też na tym nie skorzysta. Wystarczy, że się tylko hajsnie. I efekty zaczną działać. O, okej, i teraz już możemy wyjść. Chociaż kiedyś miałem, że wyszedłem też tak wcześnie i w tym momencie ona mi zaczęła ten, yy, użyła normalnie i powiadomiła ten, ten jakiś, jak, jakiś debil nic nie słyszał, chociaż ryczała. No i...
Who the hell are you? How'd you get in here? Carol Ann!
My client has hired me to show you this photograph.
I don't understand.
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mister Clarence.
No. Please. Haven't I suffered enough?
Jezu, czemu to zdjęcie jakieś wielkie zrobiłem?
Don't you think I know how much suffering I'm responsible for? I can't sleep.
Czekaj, tu gdzieś był...
I haven't slept in the guilt I feel.
Dobra, dobra, jeszcze.
I'm so
No mi też przykro. A tu też młotek, dobra. Myślałem, że kij baseballowy to.
I'll pay you twice what your client is paying. Triple. Please.
No to patrz, <laughs> czytam na ofertę.
I'm a good man. All I want is a second chance. Everything I ever did, I did for love.
Och, for love to żeś walnął. Dobra, oberwie z młota.
Please. He's gonna kill us all.
No co ty nie powiesz, dobra. Młotek chowamy. Zdjęcie weźmiemy, żeby nie było żadnego dowodu. Co to było podnieść ciało? Mhm, dobra, to walimy to. No i wychodzimy sobie przez okno. Tu sobie weźmiemy detonator oraz minę R U A P. Dobra. Idziemy na koniec pomostu. Znajdź wejście na mapie, jeszcze tego polecenia nigdy nie miałem. Yy, a to dziwnie wygląda. Aha, woda. No to, to dziwna wyspa jest. Ta mała. Dobra, zamontuj bombę na wyciągarce. I tu się da dużo zwalić i tu zawsze zwalę.
We got an intruder, Scooty. Some motherfucker busted in on Jay-Z's watch.
Mianowicie w złym momencie detonuję.
You know, I don't like uninvited guests. I was gonna bust a cat.
Dobra. No to jedziemy z koksem i szybko na pistolet zmieniamy, bo...
But I remember.
Kurde! Akurat teraz przeładować pierwsza... O, żal, idzie do nas, dobra. No. No i widzicie, i się przydało, że wziąłem amunicję, jakbym nie brał. O, desert Eagle'a sobie chętnie weźmiemy. Mm. No przykro mi, no żadnych świadków, no. No jak ty to przeżyjesz, no. Uuu. No i to są właśnie takie te, te lepsze jakby asesynacje, bo od tyłu asesynacje, Boże, zabójstwa, tylko że no, je, przy moim szczęściu trudno je wykonać. I one dają gwarantowaną śmierć, <laughs> jak zestabowanie. A niestety reszta nie, dobra. No i normalnie na Silent Assassin byśmy nie ukończyli też z tego powodu, gdyż żeby uzyskać tę rangę, trzeba skończyć w, w garniturku. Naszym własnym. No, a niestety. Tak. O matko, kasownik! Jezus Maria. Dobra, mniejsza z tym. I mamy zawsze podsumowanie. Mm. O, do wniosku, że zabójca to utalentowany snajper. Parę strzałów było niecelnych. Hech. Dziękujemy. No i enter. Obejrzyjcie sobie jeszcze to. O. Zapisywanie. Dobra, no i w tym momencie kończymy ten, ten pierwszy odcinek, który już był failem. E, no trudno, tylko ja mam taki talent. <laughs> Utalento-, utalentowany snajper był to najważniejsze. No i co? Żegnam się z wami i do kolejnego odcinka. Pozdrawiam, extra gracz.